Uważaj na siebie, dobra? Słyszysz mnie? Mówię do ciebie, słyszysz?
7 września po pacyfikacji Powiśla oddziały niemieckie atakują północną część Śródmieścia. Nacierają z Powiśla na Nowy Świat, z Ogrodu Saskiego i Placu Żelaznej Bramy na Królewską i Plac Grzybowski. Od strony Dworca Głównego nacierają na Chmielną, z Placu Zawiszy na Towarową. Nieprzyjaciel zmierza do odcięcia północnej części Śródmieścia od południowej. Trzykrotnie w ciągu dnia szturmuje Aleje Jerozolimskie od strony hotelu Polonia oraz ulicę Nowogrodzką, Widok i Chmielną. Jednocześnie Niemcy usiłują zniszczyć barykadę w Alejach Jerozolimskich osłaniającą szlak komunikacyjny. Udaje się im obsadzić szereg domów w Alejach Jerozolimskich przy Nowogrodzkiej i w pobliżu Marszałkowskiej. Dzięki temu Niemcy przejmują kontrolę nad ważnym strategicznie skrzyżowaniem Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej. Lotnictwo niemieckie bombarduje nieustannie rejon miasta pomiędzy Marszałkowską a Nowym Światem, Chmielną a Świętokrzyską. Największych zniszczeń doznają okolice Placu Napoleona. Trwa intensywny ostrzał artyleryjski Mokotowa. Pociski padają w rejonie ulic Odyńca, Ursynowskiej, Racławickiej, Tenisowej i Misyjnej. Na Dolnym Mokotowie toczą się zacięte walki w rejonie ulicy Promenady, Dolnej i Konduktorskiej. Cywilne władze powstańcze upoważniają zarząd Polskiego Czerwonego Krzyża do porozumienia się z dowództwem niemieckim w sprawie ewakuacji z miasta starców i dzieci oraz chorych. W toku pertraktacji z generałem Rohrem czas wyjścia ludności skłonnej do opuszczenia Warszawy ustala się na dni 8 i 9 września w godzinach 12 do 14.